Dzień dobry, mamusiu.
Ach, witaj, córeńko, jesteś. No.
Muszę z tobą porozmawiać.
Dobrze, kochana. To w takim razie siadaj, ja zrobię kawę i przyniosę ci niespodziankę.
Jesteś kochana, jak zawsze mnie rozpieszczasz.
Wiesz, tak mile wspominam te chwile, gdy zawsze razem siadałyśmy do kawki, pałaszowałyśmy te nasze domowe ciasta. Ale wiesz, to już się chyba nie wróci. To już było.
Mm, te twoje ciacho.
Dla ciebie, córka.
Mamusiu, cieszę się, że miło wspominasz te wspólnie spędzone chwile. Ja też je miło wspominam. Ale wiesz co? Tak sobie myślę, że, że wtedy w ogóle nie doceniałam tego, co dla mnie robiłaś, jak się o mnie troszczyłaś. I dzisiaj przyjechałam, żeby ci powiedzieć, jak bardzo jest, jesteś ważna dla mnie. I zawsze byłaś. Wiesz co? Mm. Chcę ci, chcę cię przeprosić za te wszystkie nieprzyjemności, które ci zrobiłam, za to, że za te krzyki, za te wyzwiska. Jest mi tak przykro, jak sobie pomyślę o tym, w jaki sposób cię traktowałam. Wybaczysz mi to?
Asiu, dziecko, co się z tobą stało? Kto mi ciebie odmienił?
Zostaliśmy zaproszeni na bardzo ciekawe spotkanie. Było, były w nim poruszane tematy biznesowe, ale też przy tym temat wiary i fundamentów, na jakich można zbudować trwałe małżeństwo i trwałe rodziny.
Coś mi to brzmi jak sekta. Dziecko, kim byli ci ludzie? Wciągną cię w swoją grę, zmanipulują i jeszcze będą wyłudzać pieniądze. Posłuchaj się swojej matki. Wycofaj się z tego.
Mamusiu, dziękuję ci, że się o mnie troszczysz, zresztą jak zawsze, ale naprawdę nie musisz się martwić o finanse ani, ani o nas. Dzięki tym ludziom zaczęliśmy czytać Pismo Święte i szukać, czym jest prawdziwa wiara. Nasze relacje stały się lepsze, przestaliśmy się kłócić z Michałem, staliśmy się spokojniejsi. Naprawdę jesteśmy teraz szczęśliwi.
No tak, to już widzę, że na dobre cię ta sekta wciągnęła. Nie ma o czym z tobą mówić. Jacyś obcy ludzie są ważniejsi niż matka, która się dla ciebie poświęcała.
Mamuś, dla mnie jesteś bardzo ważna i zawsze będziesz. Ci ludzie nie mają na mnie żadnego wpływu. Wpływ na mnie ma Pismo Święte. Chcę poznać, czym jest prawdziwa miłość.
No tak. To niby ja nie potrafię cię kochać i nie nauczyłam cię miłości. Tak mi się odwdzięcza za wszystkie lata mojego poświęcenia. Koniec. Nie mam ochoty już dalej ciągnąć tego tematu. Ja już powiedziałam wszystko. Musisz skończyć z tym towarzystwem. Oni ci tylko mącą w głowie. Jeżeli nie, to najlepiej już więcej do mnie nie przyjeżdżaj.
Jak sobie życzysz, mamo. Uszanuję twoje zdanie i na razie nie będę naciskała na spotkanie. Ale jeśli zmienisz zdanie, to z chęcią przyjedziemy tutaj z całą rodziną.
O, tak. Jeszcze tego brakuje, żebyś mi się tu z całą sektą zwaliła na głowę. Żeby mi jeszcze ci nawiedzeni pouczali, jak mam żyć. Nie, dziecko moje, nie koniec. Nie chcę już o tym rozmawiać. Jestem zmęczona. Możesz już sobie iść.
Pa, mamo, kocham cię.
Idź.
Cześć, mamusiu.
Oj, córeńko, miła, witam cię.
Wiesz co, musimy porozmawiać.
Dobrze, kochana. W takim razie siadaj, zaraz przygotuję ci kawę z niespodzianką.
Super. Jak zawsze się o mnie troszczysz.
Wiesz, córeńko, jak sobie przypominam nasze spotkania, tak siadałyśmy zawsze przy naszej kawusi i delektowałyśmy się tym naszym domowym ciasteczkiem. No ale cóż, to się chyba już, no, nie wróci.
Mm, to twoje ciacho. Cieszę się, mamusiu, że bardzo dobrze wspominasz te wspólnie spędzone chwile. Ja też się bardzo cieszę.
Wiesz co, ale tak sobie myślę, że wtedy nie potrafiłam tego docenić, co dla mnie robisz i jak się o mnie troszczysz. Przyjechałam, żeby ci powiedzieć, że jesteś dla mnie najważniejsza i zawsze byłaś. Jak sobie przypomnę, w jaki sposób cię traktowałam, te wszystkie wyzwiska, nieposłuszeństwo. Tak mi przykro, że tak się zachowywałam. Proszę cię, wybacz mi.
Asiu, dziecko moje, co się z tobą stało? Kto mi ciebie tak odmienił, Asiu?
Wiesz co? Zostaliśmy zaproszeni na bardzo ciekawe spotkanie. Zostały tam poruszane tematy biznesu, ale też wiary i fundamentów, na jakich można budować trwałe małżeństwa i rodziny.
No wiesz, to ciekawe, co mówisz. No widzę po tobie, że jesteś taka radosna. Czy to spotkanie tak wpłynęło na ciebie?
Tak, mamo, to spotkanie miało znaczenie, ale, ale to nie to spotkanie powoduje, że się zmieniam i że jestem szczęśliwa.
Ale ja takiej szczęśliwej to cię jeszcze nie widziałam. No, chyba że w tym dniu, jak urodziłaś Justusie, Justysię, moją kochaną wnuczkę. Córeńko, a może ty jesteś znowu w ciąży?
Nie, mamo, nie jestem. Ale tak, to prawda. Gdy Justynka się urodziła, to byłam najszczęśliwszą mamą na świecie. A teraz czuję, jakbym to ja na nowo się urodziła. Ech, jestem taka szczęśliwa i czuję się taka kochana.
No wiesz, to co widzę, to wierzę ci, ale powiedz mi tak jednym zdaniem, no, no co cię tak naprawdę tak zmieniło?
Wiesz, co mnie zmieniło? Wiara, że wszystko mamy dzięki Jezusowi.
To wszystko prawda. To jest oczywiste, wszyscy to wiedzą. No zresztą uczyłaś się tego na religii.
Tak, mamo, zgadza się. Na religii uczyliśmy się i o wierze, i o Jezusie, ale tak naprawdę do tej pory osobiście sama tego nie doświadczałam. Dopiero jak zaczęłam czytać Pismo Święte, to poczułam, że, że coś się we mnie zmienia.
Tak, masz piękne serce. Oj, zawsze cię ciągnęła do, ciągnęło do bycia osobą dobrą, życzliwą. Miło się teraz patrzy na ciebie, na twoją przemianę. Wiesz, dziecko, matczyne serce najbardziej się raduje, widząc swoje własne dziecko tak szczęśliwe. Kochana.